W firmie pracuję od trzech lat. Od dwóch lat jestem brygadzistą, podobno najlepszym na tym dziale. Wcześniej byłem spawaczem, operatorem maszyn. Atmosfera jest tu bardzo przyjazna, dlatego zaproponowałem pracę tacie i dwóm kuzynom. Mogę się tu rozwijać dzięki wielu szkoleniom. Ludzie są tu bardzo przyjaźni, dlatego bardzo dobrze mi się tutaj pracuje.
W firmie pracuję od czterech i pół lat. Wcześniej pracowałam w innym zakładzie produkcyjnym. Do obecnego trafiłam przez Urząd Pracy, zatrudniając się na staż. Obecnie jestem mistrzem. Awans swój zawdzięczam ciężkiej pracy i zaangażowaniu. W firmie panuje świetna atmosfera, jesteśmy otwarci na każdego pracownika. Cieszę się, że mogą tutaj pracować, zdobywać doświadczenie i brać udział w różnorodnych szkoleniach.